Agentka Jagienka dokonuje kontroli systemu wodno-kanalizacyjnego. Bardzo ciekawe, leje się woda. Agentka pewnie sprawdza, czy pod właściwym ciśnieniem, ale może to jest kontrola z sanepidu, bo w końcu w tym lokalu przyrządzane są posiłki i powinny być przestrzegane zasady higieny. No, czy um, pani będzie chciała tam zejść, pani Jagienko, i zbadać troszkę dogłębniej sprawę? Mam wrażenie jednak, że chodzi o kontrolę systemu kanalizacji. No, w dobie wojny hybrydowej bardzo ważna. Teraz agentka Jagienka bada jakość produktów rolnych. Trzeba tutaj sprawdzić, czy pomidorki dostarczane na rynek są dostatecznie dojrzałe, jak również też przeprowadzić inspekcję produktów nabiałowych. Jest to taka inspekcja wręcz języczkiem, bym powiedziała.